No oczywiście zima to czas śnieżnej zabawy, ale gdy tego śniegu brakuje, to także wychodzimy w teren, co jest dla nas niezwykle ważne. Więc tu spacery przygodowe. To jest taka nowość na skalę całego kraju, myślę. Mamy wyjątkowe spacery właśnie w otoczeniu Lasu Wolskiego. Odwiedzamy m.in. rezerwat Panieńskich Skał, zamieniamy się w leśnych piratów, czy też ratujemy się survivalowo właśnie wychodząc z tego lasu. Także zupełne nowości. Jeśli chodzi o warsztaty, tutaj będziemy eksplorować te tematy śnieżne. Będziemy mówić o samym śniegu, dlaczego go brakuje w kontekście edukacji klimatycznej. No i oczywiście cały czas zwiedzanie naszych pięknych sal wystawowych. No i tutaj możecie przyjść, już też taka mała nowość, i spędzić ten czas z audioprzewodnikiem. Tyle, ile czasu potrzebujecie, tyle możecie tutaj spędzić. Pod koniec lutego, dokładnie 25 lutego, wielkie świętowanie, trzecie urodziny naszego centrum. Jeśli chodzi o jakieś dodatkowe atrakcje, to oczywiście możecie tu się napić bardzo fajnej kawy w Mech Cafe, czyli nie tylko edukacja, ale też rekreacja. Możecie fajnie spędzić czas na naszym tarasie, ogrzać się pod kocykiem. Także mimo tego, że jest zimno, to u nas zawsze jest gorąco.